Siemanko, witajcie w moim kanale Michał Nowak i już zobaczymy twoje konto od małpy Tungudy jako z dwa tysiące dwanaście od, od, od T G J R G P G N siedem tysięcy czterysta dwadzieścia Studios Jakob dwa N, dwa N D. Wideo są telewideo aż dwa i jedna dziesiątą tysiąca filmów i shotsy, które nie może tylko podobać jak film shotsy. Podoba się ile dużo filmów shorts trochę podoba. To zmniejszam ten film, nagrywanie ekranu i po prostu mam wyjątkowością
On tu cały czas przebywa
tej czasu na lepszych, próbowalnych, bo tyle filmów shorts może poczekali.
W takim razie złożymy im wizytę. Niech pan to schowa. Ja idę z wami. Nigdzie pan nie idzie. To nie są jakieś łyki.
No, właśnie, właśnie.
Rozpierduchę.
Cały w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku czy nie wam podoba jak wyjątkowość, szczęśliwość.
Bardzo się zmieniło.
Po prostu to nie mogę ty, ty tyle filmów, to kanał zawiera filmów na żywo, tyle playlist, społeczności, kanałów i informacji.
Właśnie tak się działo.
Informacje data dołączenia piętnastego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego, milion sześćset czterdzieści trzy tysiące pięćset dwanaście wyświetleń. No już chyba dawno zgubię. Dobra, już daj suba i zostać łapkę w górę. No dobra, dziękujemy.